Jest rok tysiąc sto dziewięćdziesiąty pierwszy. Rycerstwo europejskie walczy o Ziemię Świętą, aby odbić ją z rąk Saladyna. W całej tej wojnie sprzeciwia się zakon asasynów, który prowadzi do pokoju w nietypowy sposób, zabijając ważne postacie obu stron konfliktu. Nasz bohater Altair jest jednym z asasynów. Jest równie tajemniczy, co szczegóły na temat samej gry. Jak na razie wiadomo tyle, że będzie to połączenie Prince of Persia, Hitmana i Thiefa. Sama misja dzielić się będzie na trzy etapy. W pierwszym planujemy nasz atak, w drugim wykonujemy wyrok na ofierze, a w trzecim uciekamy z miejsca zbrodni. Co ciekawe, Altair nie będzie superakrobatą, <clears throat> tak jak książę Persji, ale równie szybko i zwinnie wspina się na różne budynki. Twórcy gry mówią, że można wspiąć się na wszystko, co wystaje na dwa cale. Dużą rolę odgrywać mają zwykli mieszkańcy miasta. W niektórych miejscach będą większe grupy ludzi, przez które będzie się nam trudniej przedostać. A jak będziemy się wspinać w miejscu publicznym, to nagle zbierze się grupa ludzi i zacznie nas obserwować, co może przykuć uwagę najbliższego przeciwnika i w efekcie nas wydać. A gdy dojdzie do walki, trzeba będzie zachować wyjątkową ostrożność, ponieważ Altair może zginąć od jednego ciosu. System walki ma opierać się na kontraktach. Zakres ruchów naszego bohatera wynosi dziesięć tysięcy. Dla porównania w Prince of Persia Piaski Czasu było to tylko pięćset. Samą egzekucję będziemy mogli wykonać za pomocą wysuwanego ostrza, które ma każdy z asasynów.
Teraz tylko czekać do listopada, bo na ten miesiąc zapowiedziana jest premiera Assassin's Creed.
Gra zapowiada się wyśmienicie i jest pretendentem do gry roku.
Teraz tylko czekać do listopada, bo na ten miesiąc zapowiedziana jest premiera Assassin's Creed.